What will win in the drag race between the new Audi RS6 GT and the Audi R8 GT?
Co wygra w wyścigu między nowym Audi RS6 GT a Audi R8 GT?
Well, I'm going to find out by racing them over the standard quarter mile.
Zamierzam się tego dowiedzieć, ścigając się nimi na ćwierć mili.
I'm Matt Watson, you're watching Carwow.
Ja jestem Matt Watson, a to jest carwow.
The Audi R8 GT is powered by a 5.2 litre naturally aspirated V10 that puts out 620 horsepower and 565 newton meters of torque.
Audi R8 GT jest napędzane wolnossącą V12 5,2 litra, 620 koni i 565 Nm. Napęd na tylną oś.
That is sent to the rear wheels only via a 7-speed dual clutch automatic gearbox with launch control.
Siedmiobiegowa dwusprzęgłowa automatyczna skrzynia z procedurą startu. Samochód waży 1570 kg i kosztuje od około 200 tysięcy funtów.
The car weighs in at 1,570 kilos and it costs from around £200,000 before it's sold out.
Ale został wyprzedany.
The Audi RS6 GT powered by a 4-litre twin-turbo V8 with 630 horsepower and 850 newton meters of torque.
Audi RS6 GT jest napędzane 4-litrowym V8, podwójne turbo, 630 koni, 850 Nm, napęd na cztery koła, 8-biegowa automatyczna skrzynia z procedurą startu.
That powers all four wheels by an 8-speed automatic gearbox, once again with launch control. The RS6 GT weighs in at 2,075 kilos and it costs from £177,000.
RS6 GT waży 2075 kg i kosztuje od 177 tysięcy funtów. Ale on też został już wyprzedany.
However, it's also sold out. Well, Rory, I have to say that is the most extreme looking RS6 I've ever seen.
Rory, muszę powiedzieć, że to najbardziej ekstremalnie wyglądające RS6, jakie widziałem. I nie jestem pewien, czy te dodatkowe wloty, naklejki i tak dalej pasują.
And I'm not entirely sure whether those added vents and decals and stuff suit the car.
Co o tym sądzisz?
What do you think?
Myślę, że wygląda nieźle.
I think it looks quite nice.
Moim zdaniem i tak jest powściągliwy, bo widziałem niektóre z tych przerabianych.
Kind of like restrained, because you see some of the ones that the tuners do, and I think this one looks a bit more classy, but it comes in three colours, white, black, or this grey.
Myślę, że ten wygląda elegancko, ale jest dostępny w trzech kolorach: białym, czarnym lub szarym.
And I quite like this grey, but I don't know about you.
I ten mi się podoba.
I prefer the look of the standard RS6.
Ale nie wiem jak ty. Wolę wygląd standardowego RS6.
I had a beautiful green one, but I prefer the look of that over the look like that.
Miałem pięknego zielonego. Wolę wygląd tego niż tego.
But you have some modifications in terms of the new differential and some other bits and pieces, don't you?
Ale masz pewne modyfikacje w postaci nowego dyferencjału i tak dalej. To może pomóc lepiej startować.
Which might help it launch better and, importantly, more performance tyres.
I co ważne, opony wyścigowe.
I don't know what tyres I've got, but I do have lighter coilover adjustable suspension, a reworked sport differential, and apparently I weigh about 15 kilograms less, so I'm not sure that's going to help much, but we'll see.
Nie wiem, jakie mam opony, ale mam lżejsze regulowane zawieszenie. Przerobiony sportowy dyferencjał i podobno waży to auto około 15 kg mniej. Więc nie jestem pewien, czy to pomoże, ale zobaczymy.
Maybe not, whereas I'm in a very red, sporty looking car that is rear wheel drive.
Może nie, choć jestem w bardzo czerwonym, sportowo wyglądającym samochodzie, ale on ma napęd na tylne koła, więc będzie blisko.
So it's going to be close, even though I'm a lot lighter, I have similar horsepower.
Mimo że jestem dużo lżejszy, mam podobną moc, więc będzie dobrze startować.
The RS6 launches, so that's going to launch really well. These can be a bit temperamental, so it's going to be very, very close.
To auto może być trochę temperamentne, będzie bardzo blisko, ale zanim przejdziemy do wyścigu, zróbmy najpierw...
But before we go into the drag race, you know what we've got to do first, right?
We should probably listen to how they sound, yeah.
Tak, posłuchajmy, jak brzmią.
Would you like to do yours first?
No to dawaj. Nie za dobrze, soft limiter na czwórce.
Yeah, not great. There's a soft limiter at 4.
I mean, that sounds awful.
To brzmi okropnie, posłuchaj tego.
Have a listen to this. I've got a soft limiter, but it's all the way up at 6 because Whistling Redline's at just under 9.
Też mam soft limiter, ale na szóstce.
That sounds lovely.
Brzmi cudownie.
That's a win for the R8, isn't it, so far?
Zwycięstwo dla R8.
Can you tell the difference between the exhaust in standard?
Odróżniasz ten wydech od standardowego?
So this is standard.
Ten jest standardowy.
Now this is sport.
A ten sportowy. Nie, myślę, że to, co robi różnicę, to po prostu ta V10.
No, I think there's just a whacking great V10 in front of the exhaust, so it doesn't <laughs> really make a difference.
I can notice the difference slightly in here, but I actually prefer it in standard.
Wiesz co, ja zauważam różnicę, ale wolę to w standardzie.
I'm going to leave it in sport because it might make me go a bit quicker.
Ale zostawię w trybie sportowym, bo może pojadę szybciej.
Shall we race then?
Yep, let's do it.
Right, I've got to get my launch band on here because that thing, as soon as it gets off the clutch, goes, whereas there's a bit of a delay lifting off the brake the clutch.
No dobra, jedziemy. Muszę się przygotować, bo w RS6 od razu po puszczeniu hamulca rusza, a tutaj jest lekkie opóźnienie.
Whew, come on.
Come on!
But the R8's coming back.
R8 wraca.
<laughs>
Look at that.
Spójrzcie na to.
That surprised me.
To mnie zaskoczyło.
I thought you would be quicker.
Myślałem, że będziesz szybszy.
I mean, once you got me on the launch, I was well ahead, I thought that was it, but this came past.
Chodzi mi o to, że kiedy już mnie wyprzedziłeś, myślałem, że to koniec. Ale wróciłem. To był dobry start, ale wydaje mi się, że tak, pół tony wagi różnicy.
That was a good launch, and I guess like, yeah, half a ton of weight. You could see how that really affected me in that race there.
Widać było, jak bardzo to wpłynęło na wyścig. Zastanawiam się też, czy temperatura ma na ciebie większy wpływ, bo jesteś samochodem z turbo.
I also wonder whether the temperature's affecting you more because obviously you're a turbocharged car. I think it can be worse, can't it?
Więc to może być gorsze, co?
The turbocharged car when it gets hotter.
W samochodzie z turbo, gdy robi się goręcej, może to wina opon?
Maybe your tyres. Did you have any like tyre spin or anything like that?
Miałeś problemy z oponami?
No, it was such a clean getaway.
Nie, ruszyłem czyściutko.
I had ESC completely off.
Mam wyłączone ESC.
I mean, I'm wondering whether I put it into like halfway house in sport to see if it makes a difference next time.
Zastanawiam się, czy następnym razem nie przełączyć go w tryb sportowy, żeby sprawdzić, czy to coś zmieni. Tak, włącz tryb sportowy.
Yeah, put it in sport mode.
No to jesteśmy.
We're in sport.
Do you know what? It's really odd.
To dziwne, tylnonapędowe wersje R8 wydają się startować lepiej niż te z napędem na cztery koła.
The rear-wheel drive versions of the R8 seem to launch better than the four-wheel drive. They tend to bog down. This spins its wheel a bit, which is good, and then it just keeps on going.
Jestem zadowolony z tego, jak ten samochód rusza naprawdę.
I was pleased with that. Oh, a little bit of wheel spin winding down, changing gear, but I'm going to come back.
Drobne problemy z trakcją. Zmienia biegi, ale... No i znowu wraca.
Oh, it's closer this time.
Tym razem bliżej.
He's gonna do me again!
<laughs> Was that any different or was it just the same?
Było inaczej, czy tak samo? Myślę, że było nieco bliżej.
I think that was slightly closer. The launch was just as clean for me, to be honest.
Dla mnie start był tak samo czysty, szczerze mówiąc.
I think it was closer at the end, though, yeah.
Myślę jednak, że pod koniec było bliżej.
Part of me wants to give you one last try.
Część mnie chce dać ci ostatnią próbę, chcesz?
Do you want to?
I'd love another go. Yeah, I'm loving it.
No jasne.
It's really enjoyable.
Uwielbiam to, to przyjemne.
What, losing? All right, let's just do it one last time.
No dobra, jeszcze raz.
Oh. I'm going to regret it, aren't I?
Będę żałował.
Wait. Come on! Come on, R8!
Dalej R8.
Come on!
Dalej do mety.
On the line, on the line, on the line! No! I'm gutted by that.
Żałuję, że po prostu nie wygrałem 3-0.
I wish I'd just like clean sweeped you.
Dobra, zróbmy najlepsze 3 z 5.
Now we've got to play best 3 out of 5. If I win the next one, it's game over for you.
Jeżeli wygram następny, to dla ciebie koniec gry.
If you win it, it's all to play for.
Jeżeli ty wygrasz, wszystko jest do wygrania.
Let's do it. I've got him. That was a great launch.
Świetny start.
<laughs>
<laughs>
That one.
Poszło jak trzeba.
I got an amazing launch then.
Niesamowity start, więc pozwól mi coś sprawdzić.
Let me just check something though. Stuart, did anyone jump the start?
Czy ktoś spalił start? Nikt nie spalił.
3-1.
3-1 koniec gry.
Yeah, that way, and I think we found before with R8, the rear-wheel drive ones just don't bog as much, but that's probably the best launching R8 I've ever seen in my life.
I myślę, że jest tak jak mówiliśmy, z R8, te z napędem na tylne koło, po prostu jadą lepiej. A to chyba najlepsze R8, jakie widziałem w życiu.
Fair play, you win.
Fair play, wygrałeś.
So then what exactly happened?
Więc co dokładnie się stało?
Well, the R8 GT won.
R8 GT wygrało.
It completed the standard quarter mile in 11.4 seconds.
Przejechało ćwierć mili w 11,4 sekundy.
The RS6 GT took 11.5 seconds.
RS6 GT zajęło to 11,5 sekundy.
Okay, Rory, let's do a rolling race from 80 kilometers an hour.
Dobra, Rory, zróbmy wyścig od 80 km na godzinę.
Car's in its comfort mode, automatic mode for the gearbox.
Samochody w trybie komfortowym, tryb automatyczny dla skrzyni, odliczę i będziemy się ścigać do pół mili.
I'll cruise along, I'll count us in, and we'll race to the half mile. So I'll see how quick the gearboxes kick down and how they accelerate.
Zobaczymy, jak szybko skrzynie biegów zareagują.
3, 2, 1, go. Wow, the kick down on this was impressive.
Zmiana biegów była imponująca. O mój Boże.
Oh my God, half a ton.
Pół tony.
And gapping now.
I odjeżdżam.
All day gappage. I can't believe that this car was just in normal auto mode, normal comfort mode, and when I stomped on the throttle, it just took off.
Nie mogę uwierzyć, że ten samochód był po prostu w normalnym trybie automatycznym, normalny tryb komfortowy. A kiedy nacisnąłem gaz, po prostu strzelił.
What an absolutely mad change down.
Absolutnie szalona zmiana biegów.
There was nothing comfortable about the way that thing just absolutely effed off.
Nie było nic komfortowego w sposobie, w jaki ta rzecz po prostu odleciała.
Sluggish gear change here and half a ton meant that I've watched you the way I watched
Powolna zmiana biegów i pół tony oznaczały, że po prostu patrzyłem, jak odjeżdżasz. Niestety.
Okay, anyway, let's take the gearbox out of the equation.
Dobra, w każdym razie wyrzućmy skrzynię biegów z równania.
Full sports mode, second gear at 40 kilometers an hour, which I think is about 30 mph.
Tryb sportowy, drugi bieg 40 na godzinę.
3, 2, 1, go. Oh, here we go.
Zaczynamy.
Wow, I'm weaving.
Odjeżdżam.
you. You still got me!
Znowu mnie ma.
Got all the revs.
Ach, te obroty.
Can't believe it!
Nie wierzę. Na starcie było naprawdę blisko, reakcja była naprawdę dobra jak na turbo.
That was really close on the pickup. The pickup on that was really good for a turbo, but I had like 9,000 RPM to play with.
Ale miałem jakieś 9000 obrotów. Do zabawy.
Okay, let's do third gear from 80 km/h, 50 miles an hour, where your turbo torque should help you.
Dobra, wróćmy trójkę, 80 km na godzinę. Tutaj to turbo powinno ci pomóc.
3, 2, 1, go.
Oh, I thought I had it.
Już myślałem, że go mam.
It's in my band! Band doesn't bloody matter.
Wow.
Nie, tego się spodziewaliśmy.
Yeah, it's kind of what I expected.
Yeah, I was bang in my band.
Miałem tu największą moc, ale to nie zrobiło żadnej różnicy.
It didn't make any difference.
The problem is I was in my power band as well.
Przy tych obrotach, biegu i tak dalej też miałem największą moc.
And at the top end, this thing just rips.
No a ten samochód po prostu pędzi, uwielbiam ten silnik i jestem smutny, że już go nie produkują.
I love this engine, and I'm sad that it is no more.
Indeed.
Dokładnie. A poza tym myślę, że to jest jak końcowy boss RS6 i końcowy boss R8.
And also, I guess this is like an end of level boss RS6 and end of level boss R8 race, isn't it really?
Bo nie będzie już RS6, bo teraz to się nazywa siódemka, tak?
Because there's not going to be an RS6 anymore, because isn't it called the 7 now?
Ta, ja już tego nie kumam.
Yeah, I don't even understand it anymore. I think odd numbers are internal combustion engine cars, even numbers will be the electric cars from Audi.
Myślę, że nieparzyste numery to samochody z silnikami spalinowymi. Liczby parzyste to samochody elektryczne Audi.
And the R8, there is no R8.
R8... Nie ma R8.
Damn. Anyway, brake test.
W każdym razie test hamulców.
This is going to be humiliating.
To będzie upokorzenie.
Now, if you'd like to watch a drag race between any single performance version of Audi, click on the pop-out banner or follow the link in the description below.
Jeżeli chcesz obejrzeć wyścig Drag Race pomiędzy każdą wersją Audi, kliknij w wyskakujące okno lub podążaj za linkiem z opisu.
If not, then stay here for the brake test and see what happens.
Jeżeli nie, to zostań tu na test hamowania i zobacz, co się stanie.
Right, let's have a brake test from 160 kilometers an hour, also known as 100 miles an hour.
Test hamowania od 160 km na godzinę, czyli 100 mil.
Let's see which car stops the shortest distance.
Zobaczmy, który samochód zatrzyma się najszybciej.
Let me change the gear.
Czekaj, zmienię bieg.
Here comes the line and the cones and all that stuff.
What?
Oh! I didn't feel like I hit the brake pedal hard enough.
Nie czułem, że wcisnąłem pedał hamulca wystarczająco mocno.
It's like, come on, you're going to win.
Myślałem, że wygrałeś, a potem na ostatnim odcinku po prostu mnie wyprzedziłeś.
And then just the last bit, you just squeezed ahead of me.
Pół tony różnicy.
Yeah, for half a tonne's difference, didn't actually do too badly at all.
Nie poszło mi najgorzej.
Shame it just sort of skipped the last sort of 2 meters, I guess.
No ale szkoda, przeskoczył ostatnie 2 metry. Nie dla mnie, nie z miejsca, w którym siedziałem.
Not for me, not from where I was sitting. I was happy with that.
Byłem z tego zadowolony.
Yeah, that would have been embarrassing if I'd lost the brake test.
To byłoby żenujące, gdybym przegrał. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że film Ci się podobał.
Anyway, I hope you enjoyed the video. If you did, give it a like.
Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę.
If you want to compare these cars, quarter mile times to everything else we've ever drag raced, just click on the CarWow logo to go to the CarWow playlist.
Jeżeli chcesz zobaczyć więcej filmów, które już teraz dla Was przygotowaliśmy, kliknijcie któreś z tych okienek albo to kółeczko, tam czekają na Was wszystkie filmy w języku polskim. Jest ich już kilkaset.
Anyway, thanks for watching.
Dzięki.
See you next time.